Kocham cię u osób zaburzonych nigdy nic nie będzie znaczyło. Witam. Dzisiaj powiem ci o wyznawaniu miłości, ogólnie o miłości u osób zaburzonych. I może miałeś taką sytuację, że wyznałeś dziewczynie miłość, ona ci też wyznała, po czym zostawiła ciebie, może zdradziła i ty jesteś w szoku. Ty nie potrafisz się pozbierać, bo przecież jak to? Gdyby kochała, to by tak nigdy w życiu nie zrobiła. I ty jako osoba zdrowa dobrze postrzegasz miłość, bo miłość, słowo kocham cię, to tak naprawdę poświęcić się dla drugiej osoby, poświęcić się całym sobą. To jest oddać życie bezinteresownie, bez po prostu za drugą osobę. Ty po prostu żyjesz dla tej drugiej osoby, rozumiesz? Ufasz bezgranicznie. Jesteś w porządku. Po prostu bardziej dla ciebie liczy się dobro drugiej osoby niż twoje samo, bo po prostu ją kochasz. I teraz zobacz. Gdy trafiasz na zaburzoną kobietę i nie widzisz tego, że jej zachowanie no, nie jest normalne, że coś z nią jest nie tak. I w końcu dochodzi do takiej sytuacji. Po pół roku. Uważam, że nie powinieneś wyznawać kobiecie miłości wcześniej niż po pół roku regularnych spotkań, rozumiesz? Tak jak mówiłem, po pół roku wszystko wyjdzie. Po pół roku wszystko wyjdzie. Kobieta pokaże swoją e, prawdziwą maskę. Dlaczego pół roku? Dlaczego ciągle mówię o tym pół roku? Proste. Pół roku jest liczbą sześć. <laughs> Liczba sześć jest to zła liczba, każdy gdzieś tam to wie, więc no naprawdę zazwyczaj no wszystko się klaruje. Całe zło w niej wyjdzie no po pół roku, szóstego miesiąca od waszego pierwszego spotkania, regularnego spotkania. Naprawdę. I teraz zobacz, w momencie, gdy ty wyznajesz miłość szczerze, jesteś gotowy na wszystko dla tej kobiety. Po prostu odrzucasz inne kobiety i tak dalej, skupiasz się tylko na niej, pracujesz, zapewniasz jej bezpieczeństwo. I ta dziewczyna zaburzona też ci odpowiada. Nie musi to być odpowiedź od razu.
Może potrzebować więcej czasu. Może jest to jakaś gra. Ale po prostu wyznaje ci tą miłość. Mówi ci, że też cię kocha. I powtarzacie sobie to codziennie. Zupełnie bezinteresownie, szczerze. Mówiąc kocham, nie oczekujesz seksu za pięć sekund. Nie ma w tobie manipulacji, że chcesz coś, to jej wyznasz miłość. Zrobiłeś coś złego, to jej wyznasz miłość. Nie. Jest to szczere, spłynące prosto z serca. I teraz zobacz, jeśli dziewczyna jest zaburzona, to te słowo nic dla niej nie będzie znaczyło. Widzisz, miłość nie jest pozbawiona empatii. Osoby miłosierne muszą mieć w sobie empatię, żeby okazywać miłość, bo wtedy one to czują, rozumiesz? Są zdolne do miłości, są zdolne do kochania i też otrzymywania miłości. Osoby zaburzone nie potrafią kochać, ale też nie potrafią otrzymać miłości. Czyli ty wysyłasz tą miłość w ich kierunku, a one po prostu i tak tego nie czują. Są niezdolne do miłości, do dawania i do otrzymywania miłości, rozumiesz? Naprawdę. Ona ci to może mówić, ale ona tak naprawdę nic nie czuje. Rozumiesz? Dla niej to jest tak, jakby powiedziała: lubię cię. Jesteś spoko. Dzień dobry. Cześć. Jak leci? Hej. Fajnie wyglądasz. Takie same odczucia ma osoba zaburzona, gdy mówi kocham cię. Naprawdę. I nawet jeśli mówi to na wydechu, mówi to tak z głębi serca, to i tak tam nie ma po prostu w tym miłości, rozumiesz? Dlatego taka osoba może ci mówić, że cię kocha, a może za plecami uprawiać seks z drugą osobą i w ogóle nic nie będzie czuła. Widzisz, osoba, która, która szczerze kocha, nigdy by do tego no, nie dopuściła, nigdy by na to nie pozwoliła, nie byłaby w stanie. Nie byłaby w stanie czegoś takiego zrobić, bo z tyłu byłaby ta miłość. By powiedziała, przestań, nie, ja tak nie potrafię, ja tak nie mogę, odejdź. Bym się źle czuła. Osoba zaburzona tak naprawdę może powiedzieć rano, kocham cię, a wieczorem może już po prostu ciebie nie znać. Może już z tobą zerwać. Rozumiesz? I to może być dla ciebie szokiem, że jeszcze wczoraj wieczorem mówiła mi, że mnie kocha. Dzisiaj rano powiedziała, że odchodzi. I ty jesteś w szoku. I tu padają słowa, jakby kochała, to by nie odeszła. Jakby kochał, to by nie zostawił. Jakby kochała, to by nie zostawiła. Rozumiecie? Dlatego tak wiele osób nabiera się na to. Dlatego tak wiele osób później zaczyna się zachowywać tak samo. Bo ziarno zła w nim zaczęło kiełkować. Rozumiesz? Ja naprawdę nie mam, nie mam pretensji do dziewczyny, której przykładowo wyznałem miłość, a ona ode mnie odeszła, bo ja bym jej nigdy w życiu nie zostawił. Ale z miłości do niej zaakceptowałem to. Pozwoliłem jej odejść z miłości do niej. Z miłości do niej. Bo gdybym był egoistą, to bym nie pozwolił jej odejść. Bym z nią walczył. Bym, bym o nią walczył. Jak egoista. Naprawdę. I można powiedzieć, życzę jej jak najlepiej, żeby sobie ułożyła życie, żeby znalazła sobie miłość życia i tak dalej. Tymczasem nie ma sensu. Nie ma sensu mówić takich rzeczy. Po prostu wystarczy pozwolić jej odejść. Tak jak matka odcina pępowinę swojemu dziecku z miłości, bo wie, że nie będzie żyła wiecznie. Bo wie, że on musi sam stanąć na nogi i sam sobie radzić w życiu z miłości. Czasem z miłości matka musi krzyknąć. Czasem z miłości ojciec musi krzyknąć, by uchronić, by zabezpieczyć przyszłość dziecka, jeszcze głupiego dziecka, który nie rozumie pewnych rzeczy. Naprawdę. Dlatego nie przejmuj się, rozumiesz? Nie przejmuj się tym, że kobieta, która wyznawała ci miłość, odeszła, zdradziła, zostawiła, kłamała, oszukiwała, nie dała ci kolejnej szansy, zmanipulowała, zrobiła ci coś złego, spaliła ci dom, spaliła ci auto, wbiła ci nóż gdziekolwiek, uszkodziła twoje ciało, nasłała na ciebie jakichś ludzi, komorników i tak dalej. Ty jako osoba, która szczerze tą osobę kochasz, zaakceptujesz to. Pamiętaj, że nie można przestać kogoś kochać. Jeśli się kogoś naprawdę pokochało, to już nie można przestać, bo jeśli ktoś przestaje kochać, to znaczy, że ta miłość nie była prawdziwa. On po prostu nie wiedział, co mówi. Tak jak matka. Nigdy nie przestanie kochać swojego dziecka, jakie by nie było. Jakie by nie było, mogłoby być najgorsze, mogłoby być zdeformowane, mogłoby być warzywem, bagietą, mogłoby być po prostu najgorszym dzieckiem na świecie. To matka, pomimo tego, że można z nim nie rozmawiać i tak dalej, nigdy nie przestanie kochać swojego dziecka. Nigdy. I często jest tak, że wiele kobiet nie zna pojęcia miłości, dopóki im się nie narodzi pierwsze dziecko. Wtedy ona zaczyna czuć, ona zaczyna widzieć, co to znaczy miłość, co to znaczy kochać. Dlatego ja zawsze mówię, kobieta nigdy nie pokocha innego mężczyzny tak mocno jak swojego dziecka. Pamiętajcie, że kobieta rodzi w bólu, przez ból do serca, przez ból do miłości. Miłość w pewnym sensie to cierpienie. Miłość to pozwalanie drugiej osobie na to cierpienie. Akceptujesz to, że ta osoba chce odejść. Akceptujesz to, że ta osoba już nie chce z tobą być. Z miłości, rozumiesz? Z miłości czekasz na tą kobietę. Z miłości dajesz jej szansę. Dzisiaj miłość została zbezczeszczona. Dzisiaj miłość tak naprawdę została zamknięta w ramie miłość to się równa seks. Dzisiaj seks jest kojarzony z miłością, że jak się stukacie, uprawiacie seks, to uprawiacie miłość. Jeśli nie ma seksu, to nie ma miłości. I to jest największe zakłamanie w dzisiejszym świecie miłości. Matka nie uprawia seksu ze swoimi dziećmi, a daje, darzy te dzieci większą miłością niż pała, <laughs> pała, niż po prostu niejedna para siebie obdarowywuje. Dlatego seks nie jest nigdy wyznacznikiem miłości. Seks nie jest nigdy wyznacznikiem kochania. Zostało to fajnie ubrane w słowa, kochamy się.
W takim sensie, że uprawiamy seks, codziennie się kochamy. Tymczasem seks tak naprawdę mało ma wspólnego z miłością, bo ludzie mogą się przespać, a drugiego dnia już po prostu każdy może pójść w swoją stronę. Po prostu sporcik. Ten spuścił z kija, ta spuściła z głowy i poszło. Dlatego tak trudno wielu osobom dzisiaj jest wyznawać miłość, kochać, bo miłość została sprowadzona do seksu, do uprawiania seksu. I przez to te osoby nie potrafią ze sobą być. Bo po, po seksie jest spotkanie z rzeczywistością. Po seksie, jeśli niczego nie było, to niczego nie będzie. Jest spotkanie z prawdą. Ta dziewczyna no już nie jest taka fajna, jaka była przed pożądaniem. Dlatego mówię, jeśli trafiasz na osobę zaburzoną, to jej słowo kocham nic nie znaczy. Nie przejmuj się tym. Nie bądź zły, nie bądź zawiedziony. Nie bój się wyznać kolejnej miłości, gdy to kolejnej dziewczynie miłości, gdy tego będziesz, gdy to będziesz czuł. Rozumiesz? Gdy to będziesz czuł. Nie bój się tego. Naprawdę. I wyznałem miłość kilka razy w życiu, z czego te dwie dziewczyny no, były zaburzone. I tak naprawdę one mogły mówić, że mnie kochają i tak dalej, ale one nie potrafią kochać. I one sobie znajdują milion zawsze powodów, rozumiesz? Że to było zauroczenie, że to puste słowa, że to tak i tak dalej. Rozumiecie? Ale to nie ma znaczenia. Nie ma limitu miłości, że aha, dobra, no to nie mogę wyznać kobiecie miłości po minucie, muszę po stu latach, muszę na koniec życia wyznać. Nie. To się po prostu będzie czuło, rozumiesz? To się po prostu będzie czuło. Naprawdę. Jednak ludzie często sprowadzają miłość do wyłudzenia czegoś. Powiem, że cię kocham, to ty rozstawisz mi nogi. I często taka dziewczyna, która jest zdrowa, wiecie o co chodzi? Daje się na to nabrać.
Bo chłopak po prostu chciał uprawiać z nią seks, a niech ona się opierała, to wyznał jej miłość. Znalazł na nią sposób, znalazł włącznik. A że ona po prostu jest dobra, empatyczna, to uległa. Ale on był zaburzony, bo on tak naprawdę nie wiedział, co mówi. On po prostu szukał guzików, wejścia, zielonego światła. Naprawdę. Może być tak, że ktoś wyzna miłość po pierwszej sekundzie. Po pierwszej sekundzie. I to będzie prawdziwa miłość. Ktoś się zaśmieje, haha, to jest niemożliwe. Ale gwarantuję ci, że jak matka bierze no, nowonarodzone dziecko do rąk, to od razu wyznaje mu swoją miłość bezgraniczną. Rozumiesz? Dlatego nie ma reguły, rozumiesz? Jako starsza osoba powinieneś jednak podchodzić do tego troszkę odpowiedzialniej, troszkę bardziej patrzeć. Bo mówię, możesz powiedzieć coś osobie, która jest zaburzona, której nie ma, rozumiesz? Osób zaburzonych tak naprawdę nie ma tu. Oni są nieobecni, rozumiesz? Oni po prostu robią wszystko dla siebie. Oni nie potrafią odczuwać. To jest chore, rozumiesz? To jest naprawdę chore. Ty możesz płakać, a ta osoba będzie patrzyła się na ciebie i się będzie śmiała. Ona się będzie śmiała. Ty możesz cierpieć, a ona będzie się śmiała. Bo to daje jej pożywkę. Więc jeśli ona widzi, że ty jesteś w tym szczery, prawdziwy i powiedziałeś to, co poczułeś, poczułeś ciepło w sercu i po prostu chciałeś jej to powiedzieć. Byłeś gotowy oddać za tą kobietę życie. W momencie, gdy to mówiłeś, to ona jako zaburzona osoba w tym momencie poczuła, że ma nad tobą władzę, kontrolę, bo się zakochałeś. Ile razy może miałeś tak, że koledzy się z ciebie śmiali, a ty się zakochałeś i tak dalej, zrobiła z tobą co chciała i tak dalej. I nie wolno się śmiać z uczuć, bo po prostu ta osoba była dobrą osobą, która po prostu powiedziała prawdę, ale trafił na zaburzoną dziewczynę, która po prostu się nim pobawiła. Być może mu też powiedziała, być może nie, to już jest nieważne, ale przez to tak naprawdę on teraz cierpi. I często jest tak, że takie zaburzone osoby specjalnie robią to osobom, które są prawdziwe, szczere, które wyznały miłość szczerze, które ani na chwilę nie zwątpiły, specjalnie zostawiają takie osoby, bo jest w nich zło. I specjalnie chcą, aby te osoby już przestały wierzyć w miłość. Ile to jest sytuacji, gdzie chłopak spotykał się z dziewczyną, pięć dziesięć lat wyznawał jej miłość, a ona go zostawiła. I on stracił szacunek, zaufanie do miłości. Pomimo tego, że później poznał nową dziewczynę, już nigdy nie wyznał jej, bo się bał. I może to być taka niekończąca się opowieść, że przez to dziewczyna go zostawiła, bo ona mu wyznała miłość, a on nie był w stanie, a może jego słowa były fałszywe. Dlatego nigdy nie wątp w miłość, rozumiesz? Nigdy nie wątp. Ty, jeśli jesteś zdrowy, rozumiesz? Jeśli jesteś zdrowy, jeśli poczułeś, że kochasz tą dziewczynę, że jesteś w stanie w tym momencie oddać za nie swoje życie, że byłbyś w stanie pracować od rana do nocy tylko po to, by zapewnić jej bezpieczeństwo, jesteś gotowy być z nią, nawet jak ulegnie wypadkowi i będzie warzywem i trzeba będzie jej zmieniać pampersy, to ty jej nie zostawisz? Jesteś na to gotowy? To nie bój się tego mówić. Nie bój się tego mówić. Mów to bez korzyści. Rozumiesz? Mów to bez korzyści. I gwarantuję ci, gwarantuję ci, jestem tego pewny, że jeśli będziesz prawdziwy w swoich słowach, jeśli będziesz prawdziwy w swojej miłości, to fałszywa osoba znajdzie sposób bardzo szybko, żeby od ciebie uciec. Żeby po prostu złamać cię, zdradzić cię, bo twoje słowa, twoja miłość jest prawdziwa, a zło nienawidzi miłości i zrobi wszystko, byś zwątpił w miłość. Zrobi wszystko, zniszczy cię. Ale jeśli będziesz miał w sobie prawdziwą miłość, to to zrozumiesz. Zrozumiesz, pozwolisz odejść tej kobiecie, zaakceptujesz to, co zrobiła i nie będziesz zły. Nie będziesz zły. Nie będziesz zły, rozumiesz? Bo twoja miłość była prawdziwa.